Zawsze myślałem, że najgorsze, co kiedykolwiek zrobił mój brat, to rozbicie samochodu taty, gdy miał 15 lat, i zrzucenie winy na szopa praczą. Tak, dobrze przeczytałeś, szopa praczą, to nie literówka, ale teraz wiem, że to był dopiero początek. Bo kiedy ktoś wkracza na teren kradzieży tożsamości i oszustw finansowych, nie może już zwalić winy na dzikie zwierzę. Mój brat Douglas jest ode mnie młodszy o 4 lata. Niby niewiele, ale w dzieciństwie ta różnica wydawała się przepaścią. Zawsze byłem tym odpowiedzialnym, a Douglas uzależnionym od natychmiastowej gratyfikacji, czym skutecznie żywili się moi rodzice, rozpieszczając go do granic przyzwoitości. Gdy ja dorabiałem w sklepie z narzędziami w weekendy, odkładając na własne auto, Douglas dostał samochód w dniu, w którym zdał egzamin na prawo jazdy, mimo że wciąż nie zapomniano mu tej historii z rzekomym szopem. W wieku 21 lat oznajmił, że bierze ślub. Problem w tym, że nie chodziło o dziewczynę, którą znaliśmy wcześniej. Poznaliśmy ją dopiero podczas kolacji, tej samej, na której dowiedzieliśmy się o ślubie. Nazywała się Maria. Miała 31 lat, wyglądała oszałamiająco i nosiła się od stóp do głów w markowych ubraniach. Pamiętam, jak mama zakrztusiła się sałatą, gdy usłyszała jej wiek, a tata jakoś się pozbierał, może dlatego, że Maria obdarzyła go uśmiechem, który mógłby stopić metal. Douglas rzucił, że tylko głupcy przejmują się wiekiem, że prawdziwy mężczyzna wie, czego chce i po to sięga. Zapytałem, jak długo się znają. Odparł, że 2 miesiące. Od tamtej chwili zaczął obsesyjnie udawać bogatego. Nie był zainteresowany tym, by się takim stać. Wystarczało mu wyglądać na kogoś, kto ma pieniądze. Nosił zegarki za kilka tysięcy, kupował najdroższe sneakersy, wstawiał zdjęcia z kolacji w pięciogwiazdkowych restauracjach i szampanów z importu. Jego Instagram wyglądał jak profil influencera podróżniczego, tyle że nikt nie wiedział, skąd miał na to wszystko pieniądze. Pracował na pół etatu w coworkingu i od czasu do czasu odsprzedawał elektronikę, ale nic stabilnego. Gdy zapytałem, czy sobie radzi, machnął ręką i powiedział, że Maria ma drogie gusta, więc musi dorównać jej poziomowi, bo tak robią mężczyźni, zapewniają byt. Zapytałem, co dokładnie zapewnia, skoro jego praca na pół etatu nie wystarcza nawet na raty za starego Civica. Wtedy się zdenerwował, stwierdził, że nigdy go nie zrozumiem, bo jestem tchórzem, który boi się ryzyka i utknąłem w nudnym życiu, podczas gdy on korzysta z życia. A potem zaczęły przychodzić wyciągi z kart kredytowych, których nigdy nie zamawiałem. Na początku drobne opłaty, $42 w jakiejś knajpie, której nazwa nic mi nie mówiła.
Potem luksusowy zegarek, którego nie kupiłem, i hotel w Las Vegas, 2 noclegi w apartamencie premium. Zadzwoniłem do banku, żeby zablokować kartę, wypełniłem formularze, przysłali mi nową. Ale historia się powtórzyła, potem jeszcze raz, aż w końcu miałem 3 różne karty maksymalnie wykorzystane. Ponad 10 tysięcy dolarów w podejrzanych opłatach. Pamiętam, jak siedziałem na kanapie z wyciągiem w dłoni i czułem, jak coś we mnie zamarza. To nie miało sensu. Zawsze byłem ostrożny. Dbałem o swoje dane, używałem silnych haseł, weryfikacji dwuetapowej. Zacząłem analizować wszystko, szukać powiązań. I wtedy zobaczyłem adres dostawy na jednej z faktur. Nie był mój. Był to adres Douglasa. Pojawiłem się u niego bez zapowiedzi kilka dni później. Marii nie było. On otworzył drzwi z miną, jakby zaraz miał mi wręczyć piwo i pochwalić się nowym zegarkiem. Udawał głupa. Powiedziałem, że mam dowody, łącznie z zamówieniem online, w którym źle podpisał moje imię. Wyznał, że nie chciał, żeby to tak daleko zaszło, że był zdesperowany, że Maria oczekuje pewnego stylu życia i że nie mógł jej zawieść. Powiedział, że mam dobry kredyt i że sobie poradzę. Miałem. Do teraz. Rzucił jeszcze, żebym nie robił scen, bo jego związek jest ważny. Odpowiedziałem, że nie przyszedłem tu robić scen, tylko go poinformować, że go zgłaszam. Popełnił przestępstwo federalne i powinien poszukać sobie dobrego prawnika. Przez chwilę milczał. Potem zapytał, czy może mam chwilę, żeby coś jeszcze załatwić. Wyszedłem. Nie było już nic do powiedzenia. Po powrocie do domu usiadłem w kuchni z laptopem. Douglas przestał być dziecinny. Przeszedł na drugą stronę i musiałem się upewnić, że wszystko mam dobrze zabezpieczone. Zabrałem się za przeglądanie wszystkich wyciągów, maili, śledziłem każdą nieautoryzowaną transakcję. Było przerażające, jak łatwo mu to przyszło. Pewnie zdobył mój numer ubezpieczenia społecznego lata temu, gdy używał mojego laptopa albo przeglądał dokumenty w domu rodziców. Używał innych adresów dostawy, ale wpisywał moje dane, imię, miejsce pracy, nawet kontakty alarmowe. Nie próbował się nawet ukryć. W niektórych przypadkach rejestrował konta na jednorazowe adresy e-mail z jego rokiem urodzenia, a raz przez pomyłkę podał swój numer telefonu. Był niedbały, był głupi, ale to był czyn zabroniony.
Zadzwoniłem na niealarmową linię policji i zapytałem, jak postępuje się w takich przypadkach. Powiedziano mi, jak wygląda procedura, jakie dokumenty są potrzebne i że sprawa trafia do prokuratury po potwierdzeniu oszustwa przez bank. Wtedy padło pytanie, czy znam podejrzanego. Odpowiedziałem, że tak, to mój brat. Kobieta zapytała, czy jestem gotów postawić zarzuty komuś z rodziny. Nie obchodziło mnie to. Wykorzystał wiele kart na moje nazwisko i chciałem, żeby poniósł konsekwencje. 2 dni później siedziałem z funkcjonariuszem do spraw oszustw i przekazałem mu wszystko. Dokumenty, maile, dowody dostaw, zrzuty ekranu Douglasa w ubraniach kupionych za moje pieniądze. Po raz pierwszy ktoś potraktował to poważnie i nie pytał, czy jestem pewny, że chcę wciągnąć w to rodzinę. Ale nie wszyscy tak reagowali, bo kiedy Douglas zrozumiał, że to nie żart, rozpoczął się rodzinny spektakl winy. Dałem jej do zrozumienia, że konsekwencje są dla mnie jak najbardziej w porządku. Potem podała telefon tacie. Ojciec natychmiast przeszedł w tryb kaznodziei. Powiedział, że więzy krwi są ważniejsze niż kilka tysięcy dolarów, które Douglas rzekomo wydał, i że to przecież nie tak, jakby kogoś skrzywdził fizycznie. Odpowiedziałem, że łatwo to mówić, kiedy to nie jego zdolność kredytowa została zrujnowana. Wszystko dlatego, że jego syn próbował udawać człowieka sukcesu. Wydał niemal 6000 dolarów na różnych kartach. Zapytałem, czy tata ma te pieniądze, żeby je zwrócić. Oczywiście, że nie miał. Ale w swojej ogromnej empatii wobec mojego problemu i wspaniałej demonstracji ojcowskiej miłości, chciał mi zaproponować wzięcie pożyczki na moje nazwisko, potwierdzone przez nich, żebym mógł pokryć tę stratę. Rozłączyłem się, gdy zaczął mówić, że to świetny pomysł i że powinienem się tylko zastanowić. Wyobrażam sobie, jak mama patrzy na niego i pyta: myślisz, że się zgodzi? A on odpowiada: myślę, że się zastanowi. Dzień później dostałem list. Właściwie e-mail, ale wyglądał jak list. Napisał go Douglas, przynajmniej tak twierdził nadawca. Ale ton był dziwnie formalny, chłodny i subtelnie manipulacyjny. Brzmiało to bardziej jak Maria. Pisał, że żałuje wszelkich niedogodności, że był pod ogromną presją i podjął kilka złych decyzji, że chce wszystko naprawić i jest gotów zwrócić pieniądze w ratach, może po 100 dolarów miesięcznie, jeśli tylko będę cierpliwy. Policzyłem. Wiesz, ile zajęłoby odzyskanie 60 tysięcy dolarów po 100 miesięcznie? 50 lat. Mój brat prawdopodobnie nie dożyje tylu z jego poziomem rozumu. I to bez wliczania odsetek, które narastają przez ten czas. Chyba że mój brat wyśle mi dowód, że jesteśmy jak Metuzałem, to nie ma w tym układzie ani krzty sensu.
Chciał spłacić przestępstwo federalne w ratach. Odpisałem mu, że jeśli uważa ten plan za realistyczny, niech przekaże go prokuratorowi. Jeśli on go zaakceptuje, to może i ja rozważę. Nie sądzę, żeby był na tyle głupi, by wysłać przyznanie się do winy w wiadomości, ale z Douglasem wszystko możliwe. Wyglądało to jak jakaś animacja Disneya, brakowało tylko, żeby zaczął śpiewać z gadającymi zwierzętami. Jedyną setką, jaką byłbym gotów zaakceptować, byłyby kopniaki w jego tyłek, wymierzane w solidnych stalowych butach, raz w tygodniu, dla lepszego efektu. I wtedy wydarzyło się coś ciekawego. Gdy czyścisz bałagan po kimś innym, zaczynasz natrafiać na rzeczy, które miały być głęboko zakopane. Siedziałem po uszy w mailach, dokumentach prawnych, wyciągach, próbując stworzyć spójną oś czasu dla dochodzenia w sprawie oszustwa. Musiałem być precyzyjny. Im silniejszy przypadek, tym mniejsze szanse na emocjonalne szantaże ze strony rodziny. I wtedy, w środku tego bałaganu, znalazłem ją. Starą kopertę, którą prawie wyrzuciłem bez czytania. Leżała pomiędzy papierami dotyczącymi majątku ojca sprzed kilku lat. Trzymałem je w pudełku z innymi dokumentami, sądząc, że to moje rzeczy po przeprowadzce. Była zaadresowana do Douglasa. List od naszego dziadka, ojca mojego taty. Zmarł, gdy byliśmy nastolatkami i szczerze mówiąc, nigdy nie znałem go dobrze. Był zdystansowany, formalny, z tych ludzi starej daty, którzy uważali, że dzieci powinno się widzieć, a nie słyszeć. Zawsze myślałem, że wolał Douglasa. I ten list to potwierdzał. Pisał, że utworzył dla niego fundusz powierniczy, który miał być wypłacony w całości, gdy Douglas skończy 30 lat. Trochę ponad 150 tysięcy dolarów. Chyba że wcześniej pojawi się poważna sytuacja finansowa wymagająca interwencji i zatwierdzenia przez powiernika, którym był wieloletni prawnik dziadka. Fundusz miał być pomocą, nie siatką ratunkową przed zarzutami karnymi, ale w tej chwili to była idealna okazja, by naprawić to, co Douglas zniszczył. Skontaktowałem się z firmą wskazaną w dokumentach. Na początku byli ostrożni, mówili o prywatności i obowiązku poufności, ale gdy przesłałem raport policyjny, zgłoszenia oszustwa i dowody łączące Douglasa z przestępstwem, ton zmienił się diametralnie. Powiernik zaangażował się osobiście. Powiedział, że nigdy nie otrzymał od Douglasa wniosku o wcześniejszą wypłatę i że zgadza się, że ta sytuacja spełnia wymogi poważnych okoliczności. Zapytał, czego chce.
Powiedziałem, że chcę, by cały dług Douglasa został pokryty z funduszu, karty, grzywny, koszty sądowe, wszystko, bezpośrednio przez fundusz, pod kontrolą sądu. Dodałem, że i tak nie wycofam oskarżeń, bo nie chodzi tu o kasowanie przeszłości, tylko o zabezpieczenie się, żeby już nigdy nie uciekł od odpowiedzialności. Powiernik się zgodził. Powiedział, że Douglas i tak dostał więcej niż zasłużył. Tydzień później zadzwoniłem do Douglasa przez FaceTime. Nie miałem na to ochoty, ale chciałem zobaczyć jego twarz, gdy mu powiem. Odebrał, jakby nic się nie stało, jakby to był zwykły telefon od starszego brata. Zapytał, czy już jestem gotów być rozsądny. Odpowiedziałem, że jestem całkowicie rozsądny, po rozmowie z powiernikiem funduszu dziadka. Zamilkł na sekundę, a potem zapytał, co to ma do rzeczy. Powiedziałem mu o funduszu, że jest w nim wystarczająco pieniędzy, by spłacić wszystko, co mi ukradł, a nawet więcej. Że powiernik zgodził się na wypłatę, nie dlatego, że Douglas o to poprosił, tylko dlatego, że sąd tego zażądał. I wtedy zrzuciłem drugą bombę. Oskarżenia już zostały postawione. To nie zniknie. Nawet jeśli dług zostanie spłacony, przestępstwo zostaje. Wpadł w furię, powiedział, że nie mam prawa sięgać po te pieniądze, że to jego przyszłość, że dziadek zostawił je jemu, a nie po to, żeby płacić za moje zemsty. Szkoda tylko, że moja historia kredytowa też była moją przyszłością. Nazwał mnie zgorzkniałym i zawistnym. Stwierdził, że zawsze zazdrościłem, że ludzie go bardziej lubili. Odpowiedziałem mu, ludzie też lubią fajerwerki, dopóki nie zobaczą, jak szybko się wypalają i co po nich zostaje. Zaczął wrzeszczeć. Powiedział, że wszystko zrujnowałem, że Maria odeszła. Stwierdziła, że nie po to wyszła za mąż, by być z facetem zrujnowanym i ściganym. Zapytał, czy jestem teraz zadowolony. Przyznam, trochę byłem. Widok człowieka przekonanego o swojej nietykalności w momencie, gdy wszystko się sypie, potrafi sprawić przyjemność. Teraz może wybrać, albo spłacić długi i mieć nadzieję, że prokurator okaże łaskę, albo czekać, aż sąd nakaże powiernikowi zapłacić za niego. Ale oczywiście, to jeszcze nie koniec. Powinienem był wiedzieć, że to się nie skończy na Douglasie. Naiwność, że wystarczy odrobina przyzwoitości, żeby to zamknąć. Bo gdy złoty chłopiec uderza o ziemię, cała rodzina rzuca się pod jego szczątki, żeby zamortyzować upadek. Kiedy wieść o tym, że jego fundusz został wykorzystany do naprawy bałaganu, który sam stworzył, rozeszła się, mój telefon zaczął dzwonić jak alarm. Mama zapytała, jak mogłem to zrobić. Wyjaśniłem, że nie było to trudne.
Wystarczyło kilka telefonów. Ale nie tego oczekiwała. Dla niej zabrałem coś pięknego, co dziadek zostawił Douglasowi, i użyłem tego dla siebie. Żadnemu z nich nie przyszło do głowy zapytać, czemu dziadek nie zostawił mi nic. Zgodziłem się, że to było coś pięknego i właśnie dlatego jego utrata będzie piękną lekcją. Odpowiedziała, że jestem okrutny, że wiedziałem, jak bardzo Douglas polegał na tym funduszu, że miał to być jego start w przyszłość. Może gdyby nie spędził ostatnich miesięcy udając bogatego tatusia u boku kobiety, która została z nim tylko dla pozorów, nie byłby w tej sytuacji. Próbowała zagrać kartą przekraczasz granicę, więc powiedziałem jej wprost. Skoro tak bardzo boli ją, że ruszono fundusz powierniczy, może sama spłacić cały dług. Zapytałem, czy chce, żebym przesłał jej dokładną kwotę, powiększoną o odsetki za każdą łzę, którą wylała przez swojego złotego chłopca. Może podzielą to z tatą na pół, jeśli tak bardzo zależy im na zachowaniu spuścizny Douglasa. Musiałem zakończyć rozmowę niedługo potem, bo nie mogłem już słuchać tych łez krokodyla. 2 godziny później tata pojawił się w moich drzwiach. Mógłby być rozczarowany Douglasem, to byłoby naturalne dla każdego ojca w takiej sytuacji, ale nie, był rozczarowany mną. Powiedział, że to wszystko wymknęło się spod kontroli, że Douglas już się załamał, że został porzucony przez Marię, że jego kariera legła w gruzach i że nie ma sensu odbierać mu resztek tego, co mu zostało. Oczywiście, można było mnie ogołocić z pieniędzy bez problemu, ale kiedy ktoś śmie tknąć pupila rodziny, robi się dramat. Twierdził, że Douglas nie rozumiał, co robi, że był przytłoczony. Powiedziałem, że to absurdalna wymówka. Tego samego wieczora dostałem maila od działu do spraw oszustw. Proces zwrotu kosztów został zatwierdzony. Fundusz powierniczy pokryje całkowitą kwotę i wszystkie koszty prawne. Wliczając pieniądze, odsetki, kary i honoraria adwokatów, Douglas może zapomnieć o tych pieniądzach. Wiadomo już, że moi rodzice nie potrafią go wychować. Ale prawo się tym zajmie. Nie spodziewałem się, że jeszcze usłyszę cokolwiek od Douglasa. Po wszystkim, co się wydarzyło, powinien zrozumieć, jak kończy się zabawa ze mną. Ale 3 tygodnie po opróżnieniu funduszu dostałem od niego wiadomość głosową. Brzmiał na zdruzgotanego. Powiedział, że już mnie nie obwinia, że może gdyby ktoś go skonfrontował z rzeczywistością kilka lat wcześniej, nie byłby w tym miejscu.
Powiedział tylko, że mu przykro, że pojawi się na rozprawie i się rozłączył. Chyba to najdojrzalsze, co kiedykolwiek od niego usłyszałem. Właśnie tak powinno brzmieć, gdyby moi rodzice potrząsnęli nim, kiedy winę za rozbicie samochodu zrzucił na szopa praczą, zamiast nagrodzić go nowym autem. Moi rodzice nie odzywali się do mnie od dnia, w którym ojciec przyszedł do mojego domu. Aż pewnego popołudnia spotkałem ciotkę w supermarkecie. Spojrzała na mnie jak na ducha, a potem mnie przytuliła. Powiedziała, że słyszała, co się stało, że jest ze mnie dumna, że się nie ugiąłem. Dodała, że cała dalsza rodzina popiera moją decyzję, że wszyscy są już zmęczeni faworyzowaniem Douglasa przez moich rodziców i wcześniej jeszcze przez dziadka względem mojego ojca i brata. Douglas nie pojawił się po rozprawie. Spędził krótki czas w więzieniu, potem został skierowany do prac społecznych. Później dowiedziałem się od kuzyna, że wyjechał na zachód i pracuje, jak się da, bez umów. Maria zniknęła. Małżeństwo zostało anulowane. Nawet nie trwało na tyle długo, by potrzebować prawników od rozwodów. Moi rodzice nadal się do mnie nie odzywają, ale w tym roku dostałem kartkę świąteczną od ciotki. Wisi na mojej lodówce. Kilka miesięcy później moja matka w końcu się odezwała. Nie przeprosiła. Nie tak naprawdę. Zapytała tylko, jak się mam. Powiedziała, że myślała o tym, żeby zadzwonić wcześniej, ale nie wiedziała, co powiedzieć. Że w domu było ciężko, że tęskni, że ostatnie święta beze mnie nie były prawdziwymi świętami. Ale brzmiało to bardziej, jakby nawet Douglas się u nich nie pojawił.
Moi rodzice stracili długie dzieci.
Wszystko przez kobietę, która zmusiła mojego brata do wydania tysięcy dolarów, a potem zniknęła, zostawiając go z długami i złamanym życiem. Ale jeśli ta łowczyni fortun chociaż sprawiła, że Douglas się obudził, nie potrafię jej już nienawidzić. Poza tym, co zrobił z moimi kartami, co było w 100% jego pomysłem, nie skrzywdził mnie bezpośrednio. Jeśli teraz znajdzie uczciwą pracę, zacznie żyć normalnie i przestanie zachowywać się jak rozkapryszony synek, nie chcę więcej. Moi rodzice nadal nie widzą, jak bardzo skrzywdzili Douglasa. A jeszcze mniej mnie. Nadal uważają, że Douglas jest ofiarą, że powinienem był ustąpić, że to wszystko wobec nich jest niesprawiedliwe. Ale jeśli ktoś tu zawinił, to właśnie oni. Przynajmniej mój wynik kredytowy wrócił do normy.
Moje karty znów są używane w sposób odpowiedzialny, a mój brat, z tego co wiem, prowadzi lepsze życie. Czasem słyszę o nim różne rzeczy. Podobno nadal ma uczciwą pracę, a nawet poznał kogoś nowego. I ta osoba nie jest jak jego poprzednia żona. Wszystko to sprawia, że zaczynam wierzyć, że jedynym, co naprawdę nie działało w moim bracie, była kompletna porażka wychowawcza naszych rodziców. I że pod tą warstwą złotego chłopca kryła się jednak przyzwoita osoba. Ale ta aktualizacja dotyczy bardziej moich rodziców niż mojego brata. Teraz rozumiem, dlaczego tak rozpieszczali Douglasa, dlaczego tak bardzo bali się, że fundusz zostanie naruszony. Moi rodzice również nie dostali nic po dziadku. Ale liczyli, że Douglas się z nimi podzieli. Dlatego go rozpieszczali. Dlatego go chronili mimo wszystkiego, co robił, co powinno było zostać ukarane. I to jest najsmutniejsze, bo gdyby nie moje działania, Douglas prawdopodobnie i tak nie podzieliłby się z nimi ani groszem. Gdyby dożył wieku, kiedy mógłby legalnie skorzystać z funduszu, uznałby, że wszystko mu się należy. A moi rodzice zostaliby z niczym. Im bardziej rozpieszcza się złotego chłopca w nadziei, że odda pieniądze, tym mniej pieniędzy się dostaje. Wiem to od ciotki. Moi rodzice przyznali jej, że mają problemy finansowe. Problemy, które, jak sądzę, wzięły się stąd, że przez całe życie ślepo rozpieszczali Douglasa.
M.